Cześć! Dzisiaj chciałbym pokazać Tobie, jak wykonać mata szewskiego. Życzę miłego oglądania.
Istnieje bardzo dużo spekulacji na temat mata szewskiego, ale w Wikipedia są, nie, w Wikipedii nie ma napisane, skąd się wzięła jego nazwa. Pisze, że, określ, że to jest określenie szybkiego mata na polu F siedem, który jest często spotykany wśród początkujących szachistów. Można jednak łatwo uniknąć tego mata, są na to trzy sposoby. Jednak mi się wydaje, że nazwa tego mata wzięła się od tego, że dawno temu był sobie jakiś szewc, który go stosował i wygrywał bardzo dużo partii. Dobrze, już pokazuję, jak zrobić mata szewskiego. Pokażę jeden z przykładów, jak to może wyglądać. Więc wariant, który wam pokażę, wygląda tak. Biały, biały pionek ruszamy na E trzy. Czarne zagrają na to E pięć. My pójdziemy wtedy gońcem na C cztery. Przeciwnik nasz by zagrał pionkiem na A sześć. Nasz hetman, by, by, my byśmy zagrali hetmanem na F trzy. Nasz przeciwnik zagrałby um, y, skoczkiem na C sześć, a wtedy my byśmy zrobili hetmanem szachmat. I tak by było po pierwszej grze. Dobrze, teraz pokażę, jak się obronić przed tym matem. Można to zrobić na kilka sposobów, ale ja pokażę Wam przede wszystkim, jak to zrobić w pierwszym ruchu. Ja tak często gram. Można już yy, w pierwszym ruchu poruszyć się pionem królewskim na E trzy. I już przeciwnik, nawet gdyby chciał, nie byłby w stanie. Mogę pokazać przykład.
I widzicie? E, przeciwnik nie jest w stanie zrobić tego mata, ponieważ nawet gdybym ruszył się tak, hetman by miał zablokowaną drogę.
Mam nadzieję, że umiesz już wykonać to posunięcie na szachownicy. Je- jeśli nie, możesz obejrzeć film od nowa.
No to co? To ja się biorę do montowania.